Piaski czasu. Witajcie, drodzy poszukiwacze tajemnic. Dzisiaj zapraszam Was na podróż przez piaski czasu, aby odkryć sekrety tej nieuchwytnej, a zarazem fascynującej energii, która kształtuje nasze życie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czym tak naprawdę jest czas? Jak wpływa na naszą duchową podróż i jakie niesie ze sobą znaczenie? Przekonajmy się. Esencja czasu. Czas to nie tylko wskazówki zegara, które nieubłaganie przesuwają się do przodu. To przede wszystkim energia, która płynie i zmienia naszą rzeczywistość. W tradycji ezoterycznej czas jest na przykład postrzegany jako rzeka, której nurt niesie nas przez różne etapy życia. Każda chwila to ziarenko piasku w wielkiej klepsydrze, która mierzy nie tylko minuty, ale także nasze doświadczenia, emocje i duchowy rozwój. Piaski czasu w magii. Wielu praktykujących magię wierzy, że czas ma swoje tajemnicze właściwości, które możemy zrozumieć i wykorzystać. Na przykład, każdy moment ma swoje unikalne wibracje, które mogą wspierać nasze intencje i rytuały. Często mówi się o kairos, magicznej chwili, kiedy wszystkie elementy układają się w idealnej harmonii, aby spełnić nasze życzenia. Czy słyszeliście o magii księżyca? To doskonały przykład, jak fazy księżyca wpływają na czas i nasze życie. Nów to moment na rozpoczęcie nowych projektów, pełnia na zbieranie plonów, a zanikanie księżyca na zakończenie starych spraw. Wykorzystując te cykle, możemy harmonizować swoje działania z naturalnym rytmem wszechświata. Wykorzystanie piasków czasu. Jak możemy pracować z energią czasu w naszej codziennej praktyce? Oto kilka prostych wskazówek. Klepsydra jako narzędzie medytacyjne. Obserwowanie przepływu piasku w klepsydrze może być doskonałą formą medytacji. Skupienie na tym, jak ziarenka przesypują się z jednej komory do drugiej, pomaga nam lepiej zrozumieć przemijanie i uczy czerpania radości z chwili obecnej. Rytuały z intencjami. Wyznaczanie sobie intencji na dany okres, na przykład nowy rok, nowy miesiąc czy cykl księżycowy, może pomóc w świadomym kształtowaniu swojej ścieżki życiowej. Napiszcie swoje cele i marzenia na kawałku pergaminu, a następnie spalcie go, powierzając swoje pragnienia wiatrowi. Kalendarz astrologiczny. Śledzenie ruchu planet i faz księżyca jest nieocenionym wsparciem w planowaniu działań. Każdy znak zodiaku i planeta mają swoje energie, które wpływają na nasze codzienne życie.
Magia życia w chwili obecnej. Na koniec, pamiętajmy, że najważniejsza jest chwila obecna. Choć piaski czasu płyną nieustannie, to właśnie teraz jest momentem, w którym możemy tworzyć magię. Każda sekunda to szansa na miłość, rozwój i odkrycie siebie. Niech piaski czasu przypominają nam o pięknie życia i możliwości, które przed nami stoją. Wróżbita Łukasz Wencka.